Alicka Games. I dzisiaj nagrałem historyjkę z Toca Boca. Piszcie jeszcze, jakie gry chcecie w komentarzu. I ogólnie, wiecie, ktoś mi się włamał na konto w Roblox po tej awarii. No i wiecie, trochę się boję, że coś mi tam ukradnie, bo miał tam jakieś rzeczy za Robux, ale dobra, przejdźmy do odcinka. Okej, dobra, zaczynamy historyjkę. Izabela, obudź się. Już, mamo, idę. Dobrze, ja już robię śniadanie, a Kubuś jeszcze nie, już niech jeszcze sobie trochę pośpię, ja zrobię na śniadanie może jajecznicę wszystkim. Chcesz mocno podpieczoną, czy taką mało podpieczoną? Mało podpieczoną. Dobrze. Już budzę Kubusia, tylko jeszcze zapomniałam o soczku. O kakao. O kakałku znaczy. Dobrze, idę po Kubusia. Kubuś. Ui. Spokojnie, mamy śniadanko. A co będzie na śniadanko? Jajeczniczka, tak jak zawsze. Prawie. Dobrze, jedz, Kubuś. I się napij też.
No czy nie dajcie mi. Dobrze. Izabela, weź klucze, mi podaj, a ja będę przygotowywać Kubusia i będę go przebierać. Dobrze? Przychodź. Dobrze. Dasz radę iść sama do szkoły? Tak, dam radę. Dobrze, to już zaprowadzę Kubusia do przedszkola. Po przeprowadzeniu dzieci.